Oh, wow. <clears throat> Czy chcę to nagrywać? <clears throat> Czy chcę robić ten test? No, we don't want that. Bazarek. <gasps> Boże, jak agresywnie, przepraszam. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jak się Wam podoba mój nowy neon? Mam nadzieję, że się Wam podoba, mi się bardzo podoba. W każdym razie, jeżeli chodzi o dzisiejszy test, to naprawdę nie wiedziałam, czy chcę go robić. W sensie miałam takie, że naprawdę nie wiem, czy chcę go robić i dlatego zapytałam Was na moich storiesach, na Instagramie Aga Grzelak. Zapytałam Was na storiesach, czy chcecie zobaczyć taki test. No i uwaga, uwaga, już Wam pokazuję wyniki. Jak widzicie, 80% z Was chciało, żebym zrobiła ten test, więc stwierdziłam, że posłucham większości demokratycznie i go zrobię. Bo ponieważ jakiś czas temu dostałam paczkę PR-ową od Fagaty z jej najnowszą kolekcją, która widzi od razu, że jest księżniczkowa i wygląda jak torebka. I w ogóle uważam, że to mega fajny pomysł, w sensie dla mnie to było bardzo ciekawe, bo ładnie zapakowane, coś innego, więc taka torebka mega spoko. I ogólnie jeżeli chodzi o tą kolekcję, to słyszałam i w zasadzie czytałam same dobre opinie, ale kiedy właśnie dostałam tą torebkę, mam takie o fajne, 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 a potem otworzyłam i miałam takie: nie wiem, czy jest w ogóle sens to testować. Stylistyka do mnie nie przemawia, ale zaraz Wam ją otworzę i pokażę wszystko, co jest w środku. A więc przede wszystkim w ogóle ona sama się otwiera. Nie wiem, czy tak powinno być, bo tu jest jakiś rzep, ale otwiera się sama. Jest tu napisane, proszę bardzo. Hej, rozpocznij dzień od poprawienia korony i zrobienia make-upu. Cudze oczekiwania to tylko szum w tle. Stay bad, be princess. Okej, rozumiem przekaz, ale dla mnie mimo wszystko nadal jest to takie troszeczkę zbyt kiczowate, dlatego miałam takie, <clears throat> czy chcę to nagrywać? <clears throat> Czy chcę robić ten test? Bo może wyjść naprawdę słabo. Ale, tak jak mówiłam, opinie były bardzo dobre, więc... Boże, jak agresywnie, przepraszam. Jeżeli chodzi o opakowanie, to naprawdę bardzo jest to przemyślane. W sensie jest torebka, która się rozkłada, w środku macie zdjęcia i jak gdyby wszystkie rzeczy tak ładnie pokazane, więc no jest to super. Ale tak jak mówiłam, stylistyka jest bardzo lata 90. bazarek. Takie ala trochę Britney Spears, która sobie gdzieś tam siedziała na lekcji i pisała w takim puchatym notatniczku i miała puchaty długopis, więc jak gdyby rozumiem, ale nie ocenia się książki po okładce albo palety cieni po froncie. Ale tak jak Wam mówiłam, naprawdę dobre opinie. Na przykład świetnie dopracowane kosmetyki, widać, że włożyłaś w to masę pracy, świetna robota, uważam, że się z tym mega postarałaś i tak dalej, więc jak gdyby miałam takie okej, let's go. Jest w tej całej kolekcji 8 produktów. Mamy 3 produkty do ciała i 5 produktów takich do make-upu, więc zacznę może od tych do ciała i potem zacznę robić make-up. Ogólnie cała taka kolekcja, jeżeli chodzi o cenę sklepową, to jest około 430 zł, w zależności czy złapiecie na promce, czy nie, ale zacznijmy. Rzecz numer 1.
Perfumy Princess Fagata. Nie księżniczkuj, mówią. Tutaj z tej strony mamy wypisane nuty zapachowe, a z drugiej strony jeszcze mamy zdjęcie Fagaty. Więc fajnie. Ogólnie opakowanie, oprócz tego, że jest bardzo księżniczkowe, bardzo, ja może założę perłową opaskę, jest to anyż, mandarynka, jaśmin, kwiat pomarańczy, mimoza, kaszmirowe drzewo i wanilia. I te perfumy kosztują około 70 zł, w takiej cenie jakby regularnej. Oh, wow! Po prostu Agata poszła grubo. Jakby bardzo grubo. This is a diadem, a crown. Jest napisane, że trzeba wstrząsnąć. No jak żeby inaczej. W środku mamy jakieś złote drobinki. No i jest to fiolka z koroną. Ale z przodu, jeżeli chodzi o samą jak gdyby stylistykę, jak to wygląda, to naprawdę wygląda to słabo. Sorry, ale dla mnie to jest po prostu taki bazar. Sprawdźmy, jak to będzie pachniało, bo może będzie pachnieć pięknie. W ogóle ja znam Agatę jak gdyby tak personalnie, prywatnie, a po prostu robię recenzję, która jest prawdziwa dla mnie. O, może tak. O, po pierwszym psiknięciu. Okej. Nie... <coughs> Za dużo? Nie najgorsze chciałam powiedzieć, zanim mi jak gdyby reszta nie wpadła do mózgu. Pierwszy podmuch jest fajny, w sensie jest taki ciekawy. Z jednej strony jest słodki, a z drugiej strony taki tajemniczy, ale potem jak już dojdą wszystkie te nuty, to jest dla mnie taki trochę babciny, że jest słodki i ciężki, można powiedzieć. Ten produkt oceniam na 2. Kolejnym produktem jest Goddess Body Lotion. Połącz go z wodą perfumowaną i mgiełką dla zapachowego trio. Wyciskam. Na razie wygląda w ten sposób. Są delikatne złote drobinki, żeby się łączyły pięknie z tamtymi perfumami, które też złote drobinki miały. Nie wiem, czy to widać akurat na kamerze, ale na pewno na żywo widać. I pachnie inaczej ten balsam niż perfumy. Tutaj czuję zdecydowanie więcej kwiatów. Tak właśnie ten kwiat pomarańczy, coś takiego. I balsam jest na pewno mocno taki nawilżająco natłuszczający, bym powiedziała, bo skóra się po nim ślizga. W sensie jest taka, wiecie, że od razu wam tutaj zjeżdża. Więc jak ktoś lubi coś takiego, takie wykończenie, to jest okej, ale dla wielu osób jestem pewna, że będzie za tłusty, po prostu. Ja bym temu balsamu dała 3. Ocenę 3. Cena tego balsamu to około 40 zł. Teraz czas na kolejny produkt, mgiełkę do ciała. I tutaj od razu widać, że też ma w sobie jakieś takie drobinki, brokaty, jakieś takie perełki. Też w tym samym złocie. <laughs> Film bez czegoś, co mi upadnie, nie jest moim filmem. Wtedy nie jestem sobą. Więc wymieszam to i przy okazji przeczytam, jak się nazywa: The True Story of Princess Fagata Body Mist. Zastanawiam się, czym się różni ta mgiełka od perfum. Perfumy pewnie są po prostu intensywniejsze. Zobaczmy.
Jak gdyby to jest bardzo podobne do perfum, jeżeli chodzi o zapach. Jest delikatniejsza może i można właśnie na włosy i na wszystko rozpylać, nie wiem, na szczotkę do włosów i tak dalej. Ale to jest ta sama nuta zapachowa, która akurat dla mnie nie jest fajna. W sensie jest zbyt taka właśnie ciężka, trochę babcina, trochę bazarowa, trochę taka jakby vintage. <laughs> Ta mgiełka też kosztowała 40 zł i jakby dla mnie to jest znowu jakaś taka dwójka. Okej, więc jeżeli chodzi o te pielęgnacyjne, to jest koniec. Ja nie jestem co do nich przekonana, ale make-up to jest to. Make-up to jest key tego wszystkiego. I tutaj przejdę w takim razie do pokazania produktów i testu. W kolekcji nie ma żadnej bazy ani podkładu. To nałożę sobie poza kamerą i przejdę od razu do pierwszego produktu, który mogę użyć.
A few hours later.
Okej, wróciłam i jak widzicie przetestowałam sobie podkład, który jest trochę za jasny na moją karnację, ale mam nadzieję, że naprawimy to potem późniejszymi produktami. W każdym razie w tej kolekcji nie ma też żadnego produktu do brwi, więc zrobiłam sobie też brwi i przechodzę do pierwszej rzeczy, którą w końcu mogę użyć, czyli do korektor. Mamy tutaj korektor, który kosztuje około 35 zł. Wygląda on w ten sposób. I ja mam tutaj kolor, który oczywiście może być za jasny, ale to jest trójka nude. Jest pewnie jeszcze jedynka i dwójka, czyli są jaśniejsze, więc może nie być tak źle. I już Wam pokazuję, jak wygląda. Okej, no na pewno ten kolor jest dosyć mocno szary. Fakt, że akurat przez to, że naprawdę nałożyłam sobie jakby podkład, który chciałam przetestować i ten podkład to nie jest do końca mój kolor, to o dziwo będzie się lepiej łączył z tym korektorem, niż jakbym sobie dała mój normalny podkład. Ale teraz już widzę i nie wiem, czy wy to widzicie, że jak przed chwilą nałożyłam nową warstwę, to jest jaśniejsza niż to, co było wcześniej. Czyli on jakby się utlenia. Korektor Princess. Concealer Princess. Wow. Spróbuję się tego nie bać i nałożyć to pod oczy, tam gdzie właśnie zostawiłam miejsce. Oh man. Nie. Nie, serio, ten kolor mnie przeraża, bo to jest jakby taki, wiecie, trupi, taki niefajny. Nałożę go sobie jeszcze trochę na twarz, ale wow. No, powiem wam, chyba się z nim nie polubię. Blenduję sobie to i na pewno rozkłada się ładnie. Dzisiaj widzę, że bardzo łatwo się rozkłada. Znaczy rozkłada. Blenduję ze wszystkim. Nie widać krawędzi, nie robi się jakiś taki suchy. Przynajmniej na razie. Wygląda to dobrze na skórze, ale po prostu ten kolor jest dla mnie nadal na nie. On po prostu tak zaszarza skórę i mówię wam, gdybym miała swój własny kolor, czyli taki właśnie cieplutki kolor podkładu, to ten korektor by się bardzo odznaczał. Jeżeli chodzi o samą formulację, to jestem na tak i tutaj dałabym 4, ale jeżeli chodzi o kolor, to jest to dla mnie 2. Naprawdę, po prostu jest zły odcień, już nawet nie mówię o tym, że nie wiem, za jasny czy za ciemny dla mnie, albo za chłodny, tylko po prostu nie powinno się dawać do korektora takiego właśnie szarawego odcienia. Więc załóżmy, żebym dała temu korektorowi właśnie takie 2 albo 3, no bo ten odcień jest naprawdę słaby, ale z drugiej strony, to zobaczcie, a szare, nie. No, we don't want that. Teraz zapudruję sobie twarz, bo kolejny produkt do nałożenia jest już na sucho i tutaj gdyby nie będzie żadnych takich na mokro rzeczy, więc zapudruję się i lecimy dalej. Okej, piękna skrzyneczka, w zasadzie torebeczko, pokaż co tam dalej. Paleta, jedna z dwóch, to jest akurat kontur palet. Przód wygląda w ten sposób. Jak widzicie, złoty pięknie odbłyskuje, reszta jest różowa. Ta paleta kosztuje 80 zł, około 80. Jestem pewna, że na jakiejś promce możecie dorwać taniej. Teraz jak się otworzy, dum, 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 dum. Wygląda w ten sposób. Z tej strony jest bronzer, który nazywa się Cookie. Tutaj jest róż Barbie Dreams i Pina 2. A, okej, to jest nawiązanie chyba do pierwszej kolekcji Fagaty. Jeżeli chodzi o te kolory, to róż widzę, że jest z delikatnymi złotymi drobinkami, co nawiązuje do tej kolekcji jakby skórzastej, pielęgnacyjnej. Nie moja stylistyka, jeżeli chodzi o opakowanie, ale te kolory wyglądają całkiem fajnie, więc teraz je przetestuję. Zacznę od konturowania i tutaj jest właśnie ten cień Cookie. Troszeczkę jakby z każdej strony obtoczę, w ogóle nie widzę teraz, co robię, więc to robię tak trochę na czuja. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. To jest jak gdyby taka pierwsza warstwa. Zobaczymy, jakie to ma krycie. Okej, dobra, całkiem intensywnie, w sensie ma dosyć dużo pigmentu, ale dla mnie znowu ten odcień jest za chłodny. W sensie to jest dobre na takie stricte konturowanie, konturowanie, ale jakbyście chcieli na przykład przelecieć całą twarz, to jest trochę za chłodny, bo mimo wszystko nie daje takiego słonecznego looku, takiej opalenizny. Przyjadę sobie też tu pod żuchwą. No ogólnie krycie jest całkiem fajne, rozblendowuje się łatwo. Wow, widzicie to? No jest to intensywne. I rzeczywiście widać, że łatwo jest to rozetrzeć, ale jakby pierwsze nałożenie jest takim <laughs> okej. Dobra, i spróbujmy nos. Tak tu już delikatniej, wiecie, sobie nakładam troszeczkę. Patrzcie, no mam taki szary ten nos. Po prostu mam wrażenie, że ta twarz wygląda za chłodno. Więc ten bronzer znowu ocenię mniej więcej na 3, bo kolor jest załóżmy kwestią gustu, ale dla mnie naprawdę on jest za chłodny, ale rozblendowuje się całkiem ładnie, więc trójka. Teraz wydaje mi się, że ten róż będzie naprawdę fajny. Znowu trochę na pałę nałożę sobie. Okej, dobra, dużo się nabrało. O wow, okej. Okej, dobra, nabiera się dużo produktu, więc to dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mam co do niego dużo oczekiwania. Okej, dobra. Mam wrażenie, że on jest trochę suchy. W sensie, że bardzo dużo spada z tego pędzelka i dosyć mało zostaje na twarzy, w sensie, że on się tak nie lepi, tylko jest bardzo osypujący się, ale tak jak podejrzewałam, finalnie kolor jest naprawdę ładny, tylko właśnie daje taki jakby dziwny, suchy efekt. Ale powiem Wam, że podoba mi się ten kolor. Po prostu jestem teraz przyzwyczajona do takich róży w kremie, które dają policzkom jeszcze takiego efektu świeżości, spowodowanego przez to, że właśnie produkt jest kremowy, czyli macie na przykład jakąś witaminę E, jakiś olejek z awokado, coś takiego i wtedy ta skóra jest taka nawilżona i świetlista i trochę zauważyłam, że zaczęłam odchodzić od sypkich róży, bo właśnie wyglądają dla mnie tak matowo. Jeszcze sobie tutaj oprószę nos. O dziwo właśnie, mimo że mają jakieś drobinki albo błysk w sobie, to po prostu te róże suche wychodzą bardziej matowo w gruncie rzeczy. No ale kolor jest ładny, jest też widoczny. No nałożyłam go tak mniej więcej na 3 razy, mi się wydaje, ale fajnie tutaj podkreśla policzek. I jest dla mnie bardzo podobny do różu, a w zasadzie z palety konturowania, już Wam pokazuję, z Huda Beauty, bardzo stara paleta do konturowania. I to jest taki różo-konturowacz, który się nazywa Zanzibar i on jest bardzo podobny do tego różu, bardzo podobny. Nie mówię, że zaczerpnęła inspiracji z tego, ale jest bardzo podobny. W każdym razie został nam ostatni produkt z tej palety, czyli rozświetlacz. Może użyję sobie palca i zobaczymy. <gasps> Wow, okej. Bardzo dużo się nabiera. <gasps> Okej. Wow, ten rozświetlacz, przynajmniej nałożony palcem, jest mega. Jakby to jest jakieś szaleństwo. Więc nie wiem, czy będę go nakładać palcem, ale spróbuję tak bardzo delikatnie, bo na pewno, wiecie, pędzelkiem będzie lżejszy efekt, ale wow. No jest błysk, słuchajcie, jest błysk, więc ja go nałożę jeszcze tutaj pod łuk brwiowy tak troszeczkę. Dobrze sobie przetestowałam na ręku, bo jakbym wzięła po prostu taki od razu placek świetlistości na policzek, to mogłoby być grubo. Jedyne co, to dla niektórych może być trochę za złoty, no ale to jest jak gdyby clue tej kolekcji. Więc jak za 80 zł trzy produkty, które są dobrej jakości, to wydaje mi się, że jest to bardzo fajny deal. Nie wiem, czy oceniłam róż, możliwe, że zapomniałam, więc jeżeli chodzi o róż, to bym go oceniła chyba na 4. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, chętnie bym mu dała piątkę, ale dla mnie, tak jak powiedziałam, jest troszeczkę za złoty, w sensie za żółty. To jest moja kwestia jak gdyby gustu i preferencji, ale jemu spokojnie można dać piątkę, bo jest naprawdę dobry. Wow. I możemy przejść dalej do takiego klucza jakby głównego gwoździa programu. I jest to, uwaga, ten oto notatniczek, o którym wspomniałam wcześniej. A więc ten notatniczek ma z przodu futerko i właśnie wygląda jak taki notatniczek z lat 90.
Ale jest to, uwaga, uwaga, paleta cieni. I w dodatku, jak widzicie, z lusterkiem. Jest tutaj 16 cieni, więc bardzo dużo i jak widzę, są tutaj cienie i matowe, i błyszczące. I to tak niektóre są bardzo błyszczące, typu takie ala foliowe. I też widać, że są uniwersalne cienie typu takie brązowawe, ale są też mocne kolory, z których można zrobić coś ciekawego. Nie mogłam się powstrzymać i zrobiłam sobie swatch tych wszystkich błyszczących kolorów na dłoni. Z daleka one bardzo ładnie się mienią. Ten zielony jest taki trochę bardziej jakby perłowy, a te są bardziej brokatowo-foliowe. Ale każdy z tych kolorów jest naprawdę bardzo ciekawy. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajna taka różnorodność. Jakby co, to nie zapudrowywałam powieki, ale nałożę sobie trochę tego korektora tutaj. Tak wiecie, trochę nalenia, ale z drugiej strony użyję też przy okazji tego korektora, tak żeby zobaczyć, czy dobrze się sprawdza jako baza pod cienie. Użyję sobie najpierw tego cienia Panther, czyli tego bardzo, bardzo różowego i jak widzicie, nabiera się go dużo. I zobaczmy, czy się będzie kleił oka, bo to jest bardzo dobre pytanie. O, klei się oka. Okej. Jest to naprawdę bardzo intensywny cień. Muszę przyznać, że jest mega spoko. Dobrze się lepi i co, nałożyłam go dwa razy może? Jest bardzo duża intensywność. Pójdę, słuchajcie, za ciosem i wezmę może teraz ten cień Tofu. Zobaczmy. O, okej. On już aż tak intensywnie chyba tu nie wchodzi. Jest, mam wrażenie, że trochę ciemniejszy na oku niż w palecie mimo wszystko. Ale jak się go nałożyło teraz trzeci raz, to jakby zobaczcie, że całkiem nieźle sobie radzi. Teraz sobie wezmę ten cień Botox, czyli ten fioletowy i użyję tego samego pędzelka, którym nakładałam różowy, tylko od drugiej strony. I zobaczmy, co tu mi z tego wyjdzie. Okej, on też jest ciemniejszy niż w palecie, ale zobaczcie, że naprawdę ładnie są napigmentowane. Więc teraz wezmę drugą stronę tego niebieskiego i zanurzę w cieniu Froggy. Uuu, on jest bardzo ciemny. W zasadzie jest ciemniejszy niż ten fiolet chyba. Może być bardzo ciekawy ten kolor, bo mało jest takich interesujących zieleni. Bardzo leśny, chłodny i ciemny, ale bardzo mi się podoba. Trochę się bawię ogólnie tymi cieniami, ale naprawdę chciałam przetestować jak najwięcej. Chciałam sobie zrobić takie serduszka księżniczkowe, więc teraz czas na błyski. I dodam teraz odpowiedniki tych kolorów w błysku. Więc teraz biorę cień Queen. I teraz lecimy Queen. Uuu, fajnie. Ładnie się to rozkłada.
Teraz Peter. A! O nie, osypuje się bardzo. Czyli rzeczywiście to jest taki mocno foliowy cień, więc podejrzewam, że w ogóle pędzelkiem to tutaj byłaby taka mała masakra. Wezmę sobie zielony w takim razie. Uzi. Na pewno to ożywi tą zieleń. Uuu, ładnie. Ciekawe, czemu akurat to nie jest foliowa. No, ma zdecydowanie delikatniejszy błysk niż te, ale jest ładnie, tak właśnie fajnie ożywia. Teraz mamy Buddy. O, też bardzo ładnie się łączy z tym. Fajnie, no ładnie to wygląda. Me likes it. Jeszcze teraz zrobiłam sobie swatche pozostałych kolorów, których nie sprawdziłam do tej pory i muszę przyznać, że są naprawdę fajne i też bardzo dobrze napigmentowane, bo tutaj mamy po jednym pociągnięciu. Bardzo fajnie się to zgrywa, podobają mi się te kolory i na pewno jak gdyby nawet z samych tych kolorów można zrobić taki normalny, codzienny make-up. I ja teraz jeszcze użyję sobie tej Euforii, żeby zobaczyć, jak wygląda na oku i nałożę sobie taką silikonową szpatułką. Wow, większość mi się osypała. Zobaczę, jak to będzie. O nie! On jest naprawdę kruchy. Ten cień jest naprawdę kruchy. Śmiesznie, bo tu mamy taki chłodny, a z drugiej strony wszystkie rozświetlacze w palecie, na przykład do konturowania albo w rzeczach właśnie pielęgnacyjnych do ciała. Wszystko było takie ciepłe, więc to akurat mi się trochę gryzie, więc po prostu nałożę go trochę do tego, który miałam poprzednio. O, i ten będzie taki chłodniejszy i właśnie bardziej euforiowy, żeby mi się łączył z tym, co mam tu. To wygląda całkiem nieźle i teraz użyję sobie któregoś z tych matowych. Przed chwilą dostałam zawału. Wyłączyła mi się kamera, znaczy jakiś błąd po prostu karty wyskoczył, że w ogóle jakiś error, nie ma plików i tak dalej i po prostu myślałam, że umrę, ale na szczęście dosłownie tylko sama końcówka mi się nie nagrała, więc kontynuuję z takim roztrzęsionym sercem, kontynuuję dalej test tej palety i użyję sobie tego cienia Waffle, bo on jest taki dosyć interesujący, jeżeli chodzi o kolor. Założę go sobie tutaj na dolnej powiece, żeby tak trochę coś się działo spokojniejszego. Mimo tego, że ten cień jest dosyć jasny w palecie, to na oku on jest widoczny, ale może sobie dam jeszcze trochę tego cienia King, żeby tak wzmocnić trochę. Bo ogólnie jak widzicie w tym makijażu próbuję użyć jak najwięcej tych cieni. Okej, jest trochę ciemniej, ale bez jakiegoś szału. Teraz chyba jeszcze wezmę ten cień Toxic, on jest prawie czarny. I dam go wzdłuż na przykład linii tutaj rzęs, żeby tak przyciemnić. Fajnie się klei do oka. I jeszcze dam go sobie tutaj wzdłuż górnej linii. Fajnie można tego używać w ogóle jako takiego eyelinera przydymionego, takie wiecie, a la kredki, w sensie kreski przydymionej. Nice. Użyję jeszcze tego jasnego cienia Bambi, tak żeby zobaczyć po prostu, jak on kryje, jak wygląda na oku. I nałożę go sobie tutaj Aha, okej, dobra, czyli on jest takim totalnie cieniem w kolorze jak gdyby mojej powieki, ale bardzo fajnie wyrównuje kolor i może być dobry przy jakichś takich cut crease'ach i innych takich akcjach. Jeżeli chodzi o cienie, to uważam, że są naprawdę fajnie napigmentowane. Błyski ładnie błyszczą, mają ładny kolor, kleją się. Tak samo te cienie matowe też wystarczy jedno, dwa pociągnięcia i już naprawdę mamy ładne krycie. I zupełnie szczerze mówiąc, nie spodziewałabym się po takiej palecie takiej dobrej jakości. Wydaje mi się, że dałabym tej palecie chyba piątkę. Naprawdę, bo tutaj są różne kolory, różne jak gdyby błyski, czego dusza zapragnie, bym powiedziała. No dobra, może jedyne co nie jest na piątkę dla mnie to jak gdyby opakowanie, ale to znowu jest kwestia gustu. I teraz zostały mi tylko dwa produkty w tej magicznej PR-owej przesyłce i jeden produkt jest do oczu jeszcze, a drugi już jest do ust, więc może wezmę tą przesyłkę na dół i przejdę do eyelinera. Toxic Princess Eyeliner. Jest to marker, ale taki gąbeczkowy. I zobaczmy teraz, jak to będzie działać. Pomyślałam sobie, żebym sobie obrysowała te serduszka w ogóle. Jeżeli chodzi o precyzję, to jest dosyć precyzyjny, ale to, co zauważyłam, to to, że jest jakby trochę za mało czarny. Ten ma taki trochę szarawy odcień. No tak, zdecydowanie trzeba nim parę razy jakby jeździć. O właśnie, przypomniało mi się, słuchajcie, że chyba nie powiedziałam, ile kosztuje ta paleta. Ta paleta kosztuje też 80 zł. Jak za taką jakość cieni i za taki wybór to jest super. I wracając do eyelinera, to eyeliner kosztuje około 40. Trudno jest mi tutaj stwierdzić, jak bardzo on będzie trwały, a to jest bardzo duża rzecz, jeżeli chodzi o eyelinery, więc na razie bym dała jemu jakieś dwa, bo wydaje mi się, że nie używałabym go, bo mam zdecydowanie lepsze linery, bo tutaj muszę poprawiać parę razy. Tutaj jakoś szaleństwa nie ma, ale teraz pomaluję rzęsy i przejdę do ostatniego produktu, czyli ust. I tutaj dostałam jeden produkt, jest napisane po prostu Well i pod spodem Fagata i jest to pomadka w płynie, jest napisany pomadka w płynie Well. Nie widzę chyba tutaj koloru, więc możliwe, że w tej kolekcji był tylko jeden kolor. Nie mam pojęcia, ale jeżeli był, to od razu tylko chciałabym zaznaczyć, że moim zdaniem bardzo mało pasuje do księżniczkowości, bo jak widzicie, to jest taki po prostu ciemny nudziak. To chyba ma być karmelowy zapach, ale dosyć mocno śmierdzi. Tak wygląda aplikator i tak wygląda też kolor, więc ogólnie całkiem ładny. Ja lubię takie kolory. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na ustach. O, rozprowadza się bardzo fajnie. Ten aplikator jest mega delikatny. Na pewno rozprowadza się łatwo, dobrze kryje, kolor rozprowadza się równo, w sensie nie ma takich jakichś dziwnych plam koloru. Ona kosztowała około 45 zł, więc jest ok, Natomiast jeżeli chodzi o kolor, to jak na początku mówiłam, że okej, fajnie, bo jest trochę ciemniejszy niż moje usta, jak na moje preferencje jest troszeczkę mimo wszystko za jasny, w sensie jest na takiej dolnej granicy i jest jakby trochę zbyt mleczny. Jest prawie niewyczuwalna, ale za to zostawia ślad. Więc tutaj też nie wiem, jak będzie z trwałością, ale ogólnie uważam, że jest całkiem dobra, jeżeli chodzi o nakładanie i tak dalej. Załóżmy, że jeżeli trwałość jest słaba, to bym dała tak może 3, a jeżeli trwałość jest fajna, to bym dała 4. Tak mi się wydaje. I nie ma tutaj też żadnego fiksera, więc w zasadzie to by była całość kolekcji. Podsumowałabym ją tak, że na pewno jest bardziej na plus niż myślałam, że będzie. Niektóre cienie, głównie ten niebieski, się mocniej usypywały, co widać właśnie tutaj na policzku, ale podejrzewam, że jakbym to, wiecie, wytarła i nałożyła sobie puder albo coś tam, to nie byłoby tego widać, potem by się nie osypywał. Ale ogólnie jestem pod pozytywnym wrażeniem tej całej kolekcji. Widać, że działa, kolory są fajne, całość jest przemyślana, więc wow! O ile na początku miałam takie, <laughs> czy ja chcę to nagrywać, to teraz naprawdę uważam, że Agata zrobiła fajną robotę z tą serią, więc dzięki piękne, że jednak powiedzieliście, że tak, Aga, nagraj. No i widzimy się na tym kanale w każdy piątek, a na kanale vlog w każdą środę, więc ściskam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!